Znalazła się opaska na głowę. Także można teraz normalnie robić coś dwiema rękami i jednocześnie coś wam nagrywać i opowiadać. Co ja tutaj dzisiaj zamierzam zrobić? Zamierzam przykręcić tutaj gęsiostópki, boczne stopy, z racji tego, że pojechałem talerzówką na kukurydzisko, czyli na to ściernisko po kukurydzy. Chciałem to przemieszać tak na 8-10 cm, żeby troszeczkę to przeschło, ponieważ jak wiecie, no bardzo dużo opadów mieliśmy w ostatnim czasie i chciałem zrobić tak po prostu, żeby, no co, no żeby posiać Czajkowskim pszenicę u siebie, bo tam gdzie siałem było zrobione, <clears throat> przepraszam, było co prawda zrobione mulczerem, ale takim biernym, czyli taką broną mulczującą, więc można powiedzieć, że to tam efektu nie było zbyt wielkiego, jakby pojechał mulczerem mechanicznym. I do tego było zrobione talerzówką, tak właśnie z 10 cm było, na głębokość 10 cm było przejechane i w to ja siałem i było w porządku, było spoko. Na jednym polu, gdzie była kukurydza ziarnowa, nie zabijało się praktycznie w ogóle. Ładnie, ładnie, ładnie się udało zasiać. Czasami się zabijało na przystawce siewnej na kukurydzy, która była na nasiennictwo. Dlatego, że tam zostają na 6 rzędów, czyli na 4,5 metra. 4 rzędy zbierają kombajny, kolby, a 2 rzędy zostają, czyli masz 2 metry, czy tam 2,5 metra, no 2 metry, bo te ojce nie są takie duże. Kukurydza masz na tyle wysoką i to tniesz. Ja to chyba wrzucałem nawet na film, jak mulczerowałem u wujka takie pole. I tam właśnie nie było to dobrze rozdrobnione tym mulczerem, tylko tak niektóre badyle to tak położył, ewentualnie przeciął na pół i w takich miejscach gdzieś czasami się przypychało. Natomiast po normalnym ściernisku szło jeszcze w miarę przyzwoicie. Ja pojechałem talerzówką do mnie na pole, dlatego też talerzówka nie dała rady. Talerzówka sobie nie poradziła z tym zadaniem, więc mam taką maszynę, to dlaczego jej nie wykorzystać? Chociaż miało być już w ogóle z niej niekorzystane, a mimo to, zobaczcie, no niestety, ale przychodzi czas, gdzie się przydaje. Tej słomy trochę nabałagonione. Wczoraj wujek zabierał sobie słomę na okrycie ziemniaków.
Żeby było im cieplutko, żeby nie zmarzły. Ponieważ nadchodzą chłodne, chłodne dni. Te gęsie stópki, ja nie wiem, one to dobrze lakier nie jest. Farba dobrze nie zjechała się z tych gęsiostóp. Są tu jeszcze jakieś, nie ma. Reszta jest tutaj. 4 z tej strony sobie poukładam jeszcze. Tak naprawdę to ja już powiem wam, żebym bardzo chciał, żeby ta robota się w końcu skończyła, ta polowa robota, bo zostało mi jeszcze skosić część kukurydzy, ponieważ nie wszystko się udało. Jak wiecie, z poprzedniego filmu mieliśmy awarię. Wczoraj wyjeżdżaliśmy, ledwo wyjechał i no, samo życie zdarza się. To jest jego piąty, tak? To jest chyba jego piąty sezon, więc i pierwszy raz ten kombajn został scholowany do domu. Jak na 25-letni kombajn, myślę, że to jest super wynik. Bo to też trzeba o tym pamiętać, że to nie jest nowy kombajn, tylko ten kombajn ma już 25 lat. Więc i tak naprawdę dzielnie, fajnie służył przez tyle lat. Dobra, muszę iść znaleźć jakąś 19 płaską, bo Fenta z agregatem dalej nie ma. Dalej jest tam u znajomego na placu, bo tutaj to już bym nawet nie miał gdzie go postawić, ja tu manewry z przyczepami robię. Korzystam z jego dobroci i dlatego nie mam żadnych kluczy, bo wszystko jest tam. Jest jakiś komunistyczny klucz. O, to jeszcze tego właściciela poprzedniego. Także tak to wygląda, no. Nie za ciekawie, nie za ciekawy przebieg pogody. Bardzo, bardzo niekorzystny, jeżeli odnieść to do prac po... A może ja to tam niżej? Bo mi chodzi, żeby na całej... O tak, dokładnie tak. Bo mi chodzi o to, żeby na całej szerokości podciąć delikatnie ściernisko.
No i super. Powiem wam, ten klucz to ratuje życie. Nie wiem, czy oglądaliście film z tego remont przystawki. Zakładaliśmy z Adamem listwy na bęben. We dwóch. Mieliśmy z boku przygotowane, obok mieliśmy postawione bardzo ładnie wszystkie mieliśmy postawione te. No. Dobrze, dobrze. Wszystkie mieliśmy przygotowane listwy, bo one tam idą numerami. Mieliśmy klucz ze sobą. Zrobiliśmy to we dwóch. Ja teraz nie chcę kłamać, ale w około 40 minut. 40, może 45 maks. Ale chyba nawet chyba to tyle nie trwało, bo to tak niedokładnie. Jakbyśmy mieli, to byśmy wiedzieli, że mamy to zrobić szybko w jakimś określonym czasie, pewnie dalibyśmy radę zrobić to jeszcze szybciej. Natomiast mówię, no zrobiliśmy to naprawdę w super tempie. <laughs> Wujek się śmiał, że jak kiedyś robił to sam pojedynkę, to prawie pół dnia mu to zajęło. A my zrobiliśmy to w takim krótkim tempie. Ojej. O. Teraz to nawet ryły fest. Bo one chyba rzeczywiście wcześniej były przykręcone jako trochę wyżej. Kurczę, nic tu nie widzę. To jest. Dobra.
Dobra, ja tutaj podokręcam te listwy. Wszystkie już mam 3 zrobione. Jeszcze 7 chyba, bo on ma 10 łap. I pojedziemy na pole zobaczyć, czy dzisiaj się da. Ostatnia próba z tą talerzówką to była 3 dni temu chyba, jak dobrze pamiętam. Wczoraj koszenie, no. A nie pada od tamtej pory, mam nadzieję, że troszeczkę podeschło i się uda. No i jedziemy zobaczyć, co będzie się działo na polu. Sam jestem bardzo ciekawy, czy to się uda, czy nie. Maszyna, która miała być już <laughs> nieużywana w gospodarstwie, ratuje po prostu tyłek, można tak powiedzieć. Czy drugi raz? No nie wiem, no pierwszy raz, jak ją ostatnio używałem, co widzieliście na filmie, to po prostu chodziło, żeby tam trochę poszerzyć ten kawałek. Można by to było zrobić albo gruberem, albo pługiem. Natomiast dzisiaj, jeżeli nie domaga talerzówka, no to pług już jak, znaczy to gruber teraz pomaga, ratuje, bo prawdopodobnie gruberem się uda z racji tego, że jest dużo więcej miejsca, aby ta masa mogła się przedostawać. Ale jak będzie, zobaczymy na polu. Jesteśmy. Chwila prawdy zaraz będzie. Zaraz się okaże, czy to coś da, czy nie da. Zobaczcie, o tu wał czyściłem. Jakoś to idzie, no ciężko, bardzo ciężko. Jak gęsiostopy zakręciłem, to 8 na godzinę to jest... A nie mogę go zbyt mocno wypłycić. Muszę klipsy wstawić do wału, bo nie mogę go odpowiednio ustawić. Ale nie jest aż tak mokro, zastanawiam się, czy nie spróbować talerzówką. Akurat talerzówka stoi tutaj na starym gospodarstwie, a to pole jest praktycznie za nim, można powiedzieć, bo słychać, jak słoma szeleści. Więc wow.
Więc nie jest już tak mokra, jak była. To mnie ciekawi. Zaraz coś pokombinuję. Jak to wygląda? Jak to mówią, źle nie, ale dobrze wcale. Jest dużo, dużo lepiej niż było. Wystarczy tylko w miarę dobrze to obczyścić, bo tutaj jeszcze z poprzedniego robienia są te, jest to błoto i powinno iść, bo nie ma już tego efektu, jaki miałem wcześniej. Po prostu te szkrobaki tutaj przeszkadzają, bo gdyby nie one, to by tak źle nie było. A teraz jechałem też tutaj, gdzie ten docinacz źle działał i momentalnie zaczęło się tak dziać. Jest mokro. Zamknę, żeby było to lepiej, trochę komfortowo. Jest mokro, ale powoli, powoli, powoli jadę, żeby to zmęczyć. Jak nie jadę zbyt szybko, to jakoś to mieli. Za blisko jadę. Powoli jakoś to mieli. Nie podoba mi się ta robota. Jeżeli mam być szczery, to nie podoba mi się ta robota. No ale nic lepszego tutaj nie wymyślę. Horschem to widzieliście, miał dosyć ciężko po dołożeniu tych gęsiostopek. A klipsy, mam dwa klipsy zebrane z Horscha do Czajkowskiego i nie mogłem dobrze sobie dobrać głębokości. I teraz zostawię to w przyszłym tygodniu, może w poniedziałek. Zapnę ją znowu. Dam Jankowi. Niech bierze i Jasiu przejedzie to jeszcze raz. Bo to już będzie do tego czasu już to trochę podeschnie. Bo teraz to nie jest taka perfekcyjna robota. Wtedy Janek przejedzie to chyba jeszcze raz i będzie lepiej. Wolę tak naprawdę przejechać dwa razy talerzówką niż raz gruberem.
No teraz podniosę. Wyrównam sobie tutaj, cofnę trochę i jak się cofa, to wypycha to dziadostwo. I może się uda, że pójdzie bez problemu. Gorąco jest. Otworzę trochę szybę, nie chcę jeździć na klimatyzacji, bo wstaję rano, to mnie tak gardło boli. Także ciężki rok, ciężkie żniwa, ciężkie prace pożniwne, ciężkie talerzowanie, będzie prawdopodobnie ciężki siew, chociaż już ciężki siew też mieliśmy, no bo przecież musieliśmy zakładać dodatkowe koła. Także ogólnie nie jest aż tak łatwo. Nawiedziły nas naprawdę duże opady, co jest naprawdę no ostatnie lata niespotykane. Totalnie nikt się nie spodziewał, że może przyjść taki czas, że tak będzie. No ale jakby człowiek wiedział, że upadnie, to by sobie usiadł, nie? Dobra, koniec tego gadania zbędnego, bo to nie ma najmniejszego sensu. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym.